Cześć, z tej strony połowa redakcji Planszowych Newsów. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego widzicie nas w takiej kompilacji, czyli Jarek, Marta i Cyprian. Powiem tak, coś wydarzyło się fajnego. Co to było?
Grupa francuskich wydawców postanowiła wysłać do nas kilka pozycji z swoich zbliżających się premier Essenowych, a my przygotujemy z tego kompilację, taką zbitą pigułeczkę.
Będzie to miks tak naprawdę naszych wszystkich tytułów, które dostaliśmy. Każdy z nas ma jakąś swoją pulę, a my specjalnie dla Was pokażemy Wam, co my sądzimy o tych tytułach i dla kogo one są przeznaczone i czy warto czekać na nowości Essenowe.
Nie przedłużając,
Zapraszamy na materiał.
Podoba Ci się to, co robimy? Wesprzyj nas na Patronite i pomóż nam tworzyć więcej, bo z nami wiesz, co jest grane.
A pierwsza propozycja, jaką dla Was mamy, to Celestia Duo od wydawnictwa BLAM. Jest to dwuosobowa kooperacyjna gra o ograniczonej komunikacji, w którą zagracie w okolicach pół godziny, a przewidywany wiek gracza to 10+. W tym tytule będziemy wcielać się w obrońców latającego miasta, które zostało obrabowane przez piratów, którzy uciekają. Naszym zadaniem jest pościg za tymi piratami i odzyskanie skarbu. Jednak nie będzie to takie proste, ponieważ na każdym kroku piraci zastawili na nas zasadzki. Od latającego miasta mamy ścieżkę zrobioną z kart zasadzek. Po pokonaniu pierwszej zasadzki wiemy, o ile kart będziemy mogli się dalej poruszyć. Kiedy już dopadniemy piratów, czeka nas ostateczne starcie i albo wygrana, albo porażka. Jeżeli stracimy wszystkie silniki, natychmiast przegrywamy grę. Jeżeli uda nam się pokonać 3 maszty statku piratów, z automatu wygrywamy grę. Fantastyczne w tej grze jest napięcie i ciągłe emocje, które nami targają. Czy uda nam się już dopaść piratów? Czy będziemy mieli odpowiednią ilość kart do zwalczenia kości? Czy kości będą dla nas przychylne? Czy mamy odpowiednią liczbę przerzutów? I czy możemy swobodnie zrobić przystanek? Bo czego Wam nie powiedziałem? Poruszając się, możemy zadecydować, czy lecimy dalej na następną kartę, czy robimy postój. Jeżeli robimy postój, statek piratów będzie nam uciekał coraz bardziej, natomiast my będziemy mogli się lepiej przygotować do ostatecznego starcia. Ja byłem bardzo sceptyczny do tego typu rozgrywek. Ja nie jestem fanem wielkim kooperacji i przyznam szczerze, że pierwszą rozgrywką byłem lekko zawiedziony. Ja nie czułem, może nie tyle napięcia, napięcie czułem, ale nie czułem, w jaki sposób wygrać tę grę.
I zajęło mi to 5 partii, aby pierwszy raz na poziomie normalnym zwyciężyć i odzyskać zrabowany skarb. Czym się cechuje dobra kooperacja? Nie jest łatwa. I tutaj zdecydowanie nie jest łatwo. Jeżeli będzie Wam zbyt łatwo na normalnym poziomie, zawsze można sobie dołożyć dużo trudniejszego pirata i spróbować zmierzyć się z final bossem na ekstremalnym levelu. Bruno Cathala potrafił wycisnąć każdą możliwą emocję trzymającą mnie w napięciu, więc w przypadku Celestii Duo ja jestem bardzo na tak. Jeżeli będziecie mieli okazję, sprawdźcie ten tytuł. Jest to pierwsza z nowości Essenowych, którą mamy dla Was.
W pierwszej grze zabiorę Was do czasu prohibicji, czyli tematu, który mi bardzo leży w grach planszowych, a mianowicie jest to Moonshine, Maxime Morin odpowiadający za ilustrację, Thomas Dupont za mechaniki. Jest to engine building, który zabierze nas, tak jak już wcześniej wspomniałem, do czasów prohibicji. Będziemy prowadzili Speakeasy. Gdybyście nie wiedzieli, to właśnie tak określało się bary, gdzie sprzedawano nielegalny alkohol w czasach prohibicji. Obecnie są to bardziej klimatyczne restauracje bądź bary, które właśnie starają się oddawać tamten klimat, mają jakieś ukryte wejścia i tym podobne rzeczy, żeby właśnie nadać temu tego prestiżu i tego tak jakby klimatu lat, kiedy w Stanach Zjednoczonych panowała prohibicja. W grze Moonshine będziemy zagrywać karty i wykorzystywać wspólne surowce do tego, żeby rozwiązywać te karty i zdobywać punkty. 12 punktów bądź 15 w innym wariancie zgromadzonych pod naszą kartą Speakeasy będzie powodowało tutaj efekt końca gry. W grę możemy zagrać od 2 do 5 osób, powinna zająć nam 30 minut. Jest to świetny filerek, bardzo fajnie nam tutaj się grało, szczególnie przyjemny jest motyw rzucania kośćmi i potem wykorzystywania ze wspólnej puli surowców, którymi operujemy i zarządzamy. Do tego dochodzi taki jeszcze tutaj znacznik księżyca, który pozwala nam utrzymywać stałe efekty, bo gra będzie tutaj trochę lawirowała, to będziemy zyskiwać jakieś bonusy, które były od tych księżycy, inne za to będziemy tracić, bo musieliśmy tak jakby podłożyć tą kartę już, czy ją rozpatrzyć, ale ona za to na sam koniec daje nam też jakiś bonus, więc naprawdę bardzo przyjemny tytuł. Dodatkowo gra ma jeszcze wariant, który rozbudowuje ją, a mianowicie przekręcamy nasze karty Speakeasy i wtedy wchodzi nam asymetria pełna i dodaje to jeszcze więcej smaczku. Więc Nie zwlekajcie, warty tytuł z sprawdzenia na tegorocznym Essen od wydawnictwa BLAM.
Chcę Wam opowiedzieć o grze Gatsby i jest to gra wydawnictwa Catch Up Games, dwuosobówka z motywem przeciągania liny. Czas rozgrywki to około 30 minut, a sugerowany wiek to 10+. Jest to ciekawy tytuł, bo zasady tutaj są banalnie proste, ale bardzo mocno wyczuwalne będzie to właśnie przepychanie się i to przeciąganie liny. Jeśli chodzi o to, co będziemy właściwie robić w tej grze, no to będziemy obracać się w kręgach Gatsby'ego. Nie będziemy się w niego wcielać, ale będziemy odwiedzać miejsca i będziemy starać się zdobyć jego atencję. Więc odwiedzimy kabaret, odwiedzimy centrum finansowe i udamy się też na wyścigi. Naszym głównym celem będzie pozyskanie postaci znajomych Gatsby'ego. I tak najprościej mówiąc, to tak naprawdę musimy uzbierać albo 3 postacie w tym samym kolorze, albo 5 postaci w różnych kolorach. I to jest nasz cel gry. Kto pierwszy to zrobi, wygrywa grę. Tak naprawdę w tej grze będziemy wykonywać 3 akcje, czyli wybranie się do kabaretu, jest to ten symbol, wybranie się do centrum finansowego, czyli ten symbol, albo wybranie się na tor wyścigowy, to jest ten symbol. Jak widzicie, będziemy robić dwie akcje, one będą w różnych układach, albo dwa razy pójdziemy do kabaretu, albo pójdziemy na wyścigi do centrum finansowego. Tutaj są właśnie różne możliwości, także tu już nam się zaczyna kombinowanie. Generalnie odwiedzając dane miejsca, będziemy mieli możliwość zdobycia postaci. W przypadku kabaretu będziemy tutaj dokładać nasze znaczniki właśnie na tej części. I teraz w momencie, kiedy ktoś nieprzerwanie połączy jedną stronę z drugą, to będzie zdobywał daną postać. Jeśli chcemy zdobyć tą postać, to musimy zakryć po prostu te 4 żółte znaczniki. W centrum finansowym będziemy po prostu iść do góry po tej drabinie i w momencie, kiedy dojdziemy do poziomu jakiejś postaci, ten, kto pierwszy do niej dojdzie, to po prostu zdobywa tą postać. Jeśli chodzi o tor wyścigowy, to tutaj będziemy dokładać nasze znaczniki właśnie na poszczególne tory. W momencie, kiedy zapełnimy jakiś tor, to ten, kto ma przewagę, będzie zdobywał postać. Jak widzicie, część postaci jest odkryta, a część jest zakryta, co wprowadza fajną niepewność tego, co ma nasz przeciwnik podczas rozgrywki. I to są właściwie wszystkie zasady, ale jest tutaj jeszcze jedna ważna rzecz. Jak widzicie, w niektórych miejscach są różnego rodzaju ikony i one będą nam coś powodowały w tej grze. I takimi dwoma ciekawymi rzeczami, które tutaj są, to po pierwsze jest to, że możemy podmienić albo postać, podglądając ją, czy jesteśmy w stanie trochę skontrolować, gdzie są postacie, które potrzebujemy, albo podmianka tutaj też jest możliwa w danych miejscach tych naszych znaczników. Czy jeśli chcemy zdobyć gdzieś przewagę, to możemy podmienić te znaczniki ze znacznikami przeciwnika.
Fajne jest też to, że jeśli zakryjemy taką rączkę, to będziemy mówić przeciwnikowi, jaką akcję musi wykonać. Także jak widzicie, jesteśmy w stanie tutaj zapanować nad wieloma rzeczami. Jest to bardzo ciekawy tytuł, ponieważ jest to dwuosobowy pojedynek i jest to przyjemna gra. Ja muszę powiedzieć, że na samym początku w ogóle ona była mega dla mnie przyjemna, bo byłam w niej niepokonana. I bardzo mi odpowiadało tutaj to, że tak naprawdę wykonujemy trzy akcje, jakby trzy możliwe akcje w różnych układach. I to jest ciekawe, bo tutaj tak naprawdę trzeba pilnować wszystkiego i bardzo uważać na to, czy ktoś inny nam nie zabiera naszej kołderki. I tutaj tak naprawdę zwycięzca czasami pojawia się znienacka, co też jest fajnym zaskoczeniem. Także ja bardzo, ale to bardzo chętnie usiądę do tego tytułu. Czy na początku, przed jakimś większym tytułem, czy na samym końcu, ale naprawdę bardzo zaskoczyła mnie ta gra, bo w momencie, kiedy przygotowywaliśmy się do niej, to takie nam się to wydawało bardzo mocno banalne, ale nie, bo tutaj jest to bardzo mocno pojedynkowe i naprawdę trzeba uważać na każdy nasz krok, który robimy. Także ja jestem jak najbardziej na tak.
Last Droid zabierze nas do świata, który troszeczkę wygląda, jakby był postapokaliptyczny i będziemy odbudowywać tutaj roboty, które szwędają się po tym świecie. Będziemy ich wyszukiwać stali i będziemy mogli je odbudować, zezłomować, żeby pozyskać odpowiednie surowce, które będą trafiały do naszej szopy, która ma jakiś limit surowców, który możemy pomieścić i będziemy musieli nim zarządzać w ramach wykonywanych akcji. Co ciekawe, system wykonywania akcji polega na tym, że ja dobieram kartę i decyduję również z dobranych kart, którą ja będę grał i którą będzie grał mój przeciwnik. Możemy oczywiście dyskutować na ten temat i posłuchać naszych za bądź przeciw, ale no oczywiście możemy się ich nie słuchać i robić wręcz przeciwnie i robić na złość. W rozgrywce trzyosobowej, bo tutaj niestety każdy tryb będzie wyglądał troszeczkę inaczej. Przy rozgrywce trzyosobowej jeden gracz decyduje o ruchach wszystkich osób przy stole, po czym oczywiście to przechodzi do kolejnego gracza. Przy rozgrywce czteroosobowej dzielimy się na takie zespoły 2 na 2. No tu troszkę to było na siłę, nad wymiar, ale przy 3 i przy dwuosobowej rozgrywce naprawdę masa frajdy przy tworzeniu swojego tak jakby silniczka i budowania własnego tablo, bo tutaj każdy z tych robotów napotkanych dzieli się na pewne kategorie. Będzie jeden dawał punkty, drugi będzie dawał surowce, inny będzie pozwalał nam wykonywać inne wymiany, bo to też jest jako taka nasza darmowa akcja, którą możemy żonglować tymi surowcami, które pozyskujemy w trakcie rozgrywki. Gra jest banalna, bardzo przyjemna, lekka, więc na pewno będzie to tytuł, który będzie warto zwrócić uwagę z wydawnictwa Blue Cocker. I tutaj możemy zagrać w go od 1 do 4 osób.
I powinno to zająć około 30 minut. Talie są dość obszerne, gra może się zakończyć na dwa sposoby. Albo wyczerpiemy talię tutaj dobieranych kart, albo ktoś z nas wybuduje takie specjalne karty, które się nazywają domami tych droidów i one wywołają efekt końca gry. Warto zwrócić uwagę przy Last Droid, że nasze pudełko będzie taką aktywną częścią naszych komponentów w grze. Będzie to podajniczek do kart i jednocześnie przechowywał będzie nasze surowce, które będziemy dobierać i będzie posiadał rozszerzenia do naszej szopy, żebyśmy mogli więcej surowców pozyskiwać. Jest to ciekawy zabieg i na pewno fajny pod względem wykorzystania wszystkich elementów, które dostarcza nam gra.
Jak zapewne wiecie z ostatnio popularnych seriali, wąs w naszej polskiej kulturze jest bardzo ważny. I dlatego warto, żebyście zwrócili uwagę na grę Moustache, która jest po prostu przepięknie wykonana. To po pierwsze. A po drugie jest trick-takingiem, ale z twistem, ponieważ będziemy tutaj grali drużynowo. I jeszcze na to wszystko te drużyny co rundy będą nam się zmieniały. Ale zacznijmy od początku. Pudełkowo jest to gra dla 3 do 6 graczy. Czas rozgrywki to jest takie około pół godziny, a sugerowany wiek to 10+. I jak zapewne domyślacie się, w tej grze bardzo ważny jest wąs, a właściwie to jego rozmiar. Moustache jest tak naprawdę właśnie klasycznym trick-takingiem, ponieważ będziemy przebijać wartości, które nam się będą pojawiały na stole. Ważne jest to, że gramy właśnie drużynowo, więc gdzieś tam musimy też patrzeć na to, co zagrywają osoby z naszej drużyny i dążymy w sumie do jednego celu, czyli do zwycięstwa. Ale tutaj myk jest też taki, że co rundę będą nam dochodziły kolejne zasady, które na przykład będą nam dawały minusowe punkty, jak uzbieramy na przykład więcej niebieskich kart, albo będą obracały tą hierarchię wartości tak naprawdę. Także one będą nam dochodziły i na to wszystko jeszcze, one będą nam dochodziły co rundę i one będą z nami do końca gry, czyli w czwartej rundzie, bo gramy 4 rundy generalnie, to już będziemy mieli 4 dodatkowe zasady, które czasami będą nam w stanie trochę mózg przekręcić i będzie to od nas wymagało bardzo dużo skupienia. Jest tutaj też sporo losowości w tej grze, no bo oczywiście oprócz tego, że mamy karty losowe, to jeszcze te punkty, które będziemy zdobywać, one też będą losowe, więc na koniec gry się okaże tak naprawdę, kto wygrał. Pewnie zapytacie, co w momencie, kiedy gramy w nieparzystą liczbę osób. I jest na to rozwiązanie, bo wtedy dostaje się jokera. I to są takie piękne, kolorowe jokerki, które się dostaje.
I te jokery są takimi trochę szachmatami i bardzo dużo zmieniają generalnie w tym tytule. Generalnie ta gra to jest gra imprezowa i my ją testowaliśmy w różnych składach, w różnych miastach, w różnych kompilacjach i za każdym razem działała świetnie. Ta gra też jest na maksa przemyślana, ponieważ tutaj tak naprawdę nam nie chodzi o to, żeby zdobywać jak najwięcej kart, a zdobywać jak najwięcej gwiazdek, które znajdują się na kartach. I te gwiazdki, najwięcej ich jest w tych środkowych wartościach, czyli w piątkach, czwórkach i szóstkach, także nie jest to wcale takie proste. Moim zdaniem niesamowite też jest to, że nam dochodzą co rundę nowe zasady. Będziemy grali 4 rundy, więc w czwartej rundzie będziemy mieli 4 zasady, które będą nam wykręcać mózg na każdą możliwą stronę. I też świetnym rozwiązaniem jest to, że gramy drużynowo i te drużyny będą nam się co rundę też tak naprawdę zmieniały. Także zobaczcie, tu są 3 rzeczy, 3 proste rozwiązania, które zmieniają taki najprostszy trick-taking w coś niesamowitego. W sensie to jest zupełnie inna odsłona tego typu gier, to jest zupełnie wszystko inaczej ugryzione i ta gra jest naprawdę niesamowita. Poza faktem, że jest niesamowicie wykonana, bo widzieliście, że to wszystko się świeci, są małe wąsy, duże wąsy, dzieje się. Zawaham się takim stwierdzeniem, że to jest trick-taking dla mnie tego roku. Także koniecznie zwróćcie na niego uwagę.
Nawet nie będę próbował odczytać po francusku oryginalnego tytułu, powiem tylko, jeżeli lubicie gry wykreślane, koniecznie sprawdźcie Alicję po drugiej stronie lustra wydawnictwa Lumberjacks Studio. Jest to klasyczny flip and write, w który zagracie już od 2 do 6 graczy. Przewidywany czas rozgrywki to okolice pół godziny, a sugerowany wiek gracza to 10+. No i co może być fascynującego w flip and write, gdzie odkrywamy kartę, wykreślamy coś na naszej planszy, zbieramy bonusy, liczymy punkty zwycięstwa. Jest tu zastosowany fantastyczny twist. My wykreślamy kształty typowe dla poliomino przy pomocy kart, które będziemy odkrywać. Na tych kartach wiemy, że będzie to jedna z dwóch propozycji, a jeżeli wypadnie nam karta królika, może to być dowolny kształt, ale na odpowiednich kolorach naszej planszy. Co jest zatem twistem? W momencie, w którym wykreślimy lustro, obracamy kartkę wykreślania na drugą stronę i zaznaczamy lustro w dokładnie tym samym miejscu i zaczynamy wykreślać na nowo, ale już z nieco zmienionymi zasadami, ponieważ dochodzą nam dodatkowe karty, które będziemy pozyskiwać przy pomocy imbryków, które są bonusem. Na każdej stronie są róże i róże będą mnożnikami punktów zwycięstwa w zależności od strony, na którą wykreślimy.
To powoduje, że można poczuć delikatny klimat Alicji po drugiej stronie lustra, tak jak w przypadku tego lustra, które będziemy wykreślać. My od razu obracamy tę kartkę i bawimy się dalej. Fantastyczny zabieg na koniec. Nie wiem, czy Wam jestem w stanie pokazać to na zdjęciach. Dlatego tak wygląda jedna strona, którą będziemy wykreślać. Tak wygląda druga strona, na którą będziemy wykreślać. Po skończonej grze, kiedy już skończą nam się wszystkie karty, składamy kartkę dokładnie i zapisujemy punkty zwycięstwa z jednej i z drugiej strony. I teraz zależności, jakie są. Jeżeli wykreśliłem bardzo dużo flamingów po jednej stronie, a mało jeży po drugiej stronie, to dostaję wartość punktacyjną najmniejszą, jaką mam ze złączenia tych dwóch zwierząt. Róże, tak jak już mówiłem, mamy po jednej stronie wartości od 2 do 10, po drugiej od 1 do 6 i róże będą nam się mnożyć. Jeżeli wykreślimy jakikolwiek kolor w całości, no to też dostajemy odpowiednie punkty. Grając pierwszy raz w ten tytuł, miałem niesamowicie niskie wyniki ze względu właśnie na te zależności punktacyjne. Ale klimat, który jest, pierwszy raz widzę coś takiego, żeby było idealne odniesienie klimatyczne do gry typu flip and write. To nie jest stricte mechaniczne wykreślanie, tylko my musimy wykreślić to lustro, obrócić kartkę i to musimy zrobić w odpowiednim momencie. To, w którym to zrobimy, będzie rzutowało na całą grę. Ponadto gra ma tryb drużynowy. W trybie drużynowym dochodzą nam przepiękne mipelki, które są nadrukowane, mają po prostu cudowny print i one wprowadzają negatywną interakcję, bo te mipelki są punktami ujemnymi dla nas. Ale wykreślając odpowiednie bonusy na stronie, która jest przeznaczona typowo pod grę drużynową, będziemy mogli przekazać te minusowe punkty drugiej drużynie. I to sprawia, że niezależnie od tego, czy gram z osobami, które lubią interakcję, czy gram z osobami, które nie lubią tej interakcji negatywnej, to mogę dostosować sobie ten tytuł do graczy. Więc dla mnie ostatnimi czasy jest to jeden z najlepszych flip and write'ów, w jakie grałem. Może jeszcze nie pobił mi Fleeta, The Dice Game, ale bardzo mocno puka do mojej topki, którą możecie notabene zobaczyć na naszym kanale jeszcze jak nie byłem w redakcji. Zapewne gdzieś Wam odnośnik dam. Więc jeżeli interesują Was gry wykreślane, a takich w Polsce nie ma zbyt wiele, koniecznie sprawdźcie, zapytajcie kogoś na Essen, czy jest i może Wam kupić ten tytuł, ponieważ jest to jedna z lepszych wykreślanek, jakie ja miałem okazję obcować.
Na sam koniec został zdecydowanie mój faworyt, a mianowicie jest to Viva Catrina. Zabiorę Was do Meksyku na obchody Dia Los Muertos, gdzie będziemy wspólnie dobierać kafelki i będziemy każdy z osobna starali się zbudować jak najbardziej okazały ogród i tutaj cały wystroić, tak żeby zachęcić jak największą ilość odwiedzających i zebrać za to oczywiście jak najwięcej punktów. Jest to klasyczny kafelkowiec, zilustrowany przepięknie w stylu animacji Coco, którą może mieliście okazję się zapoznać, a szczególnie jeśli macie dzieci, to jest jeszcze większa szansa. Wykonanie, ilustracje, no po prostu cud malina. Rozgrywka jest banalnie prosta i przynosi wiele satysfakcji. Na pierwszy rzut oka może nam się wydawać, że gra, w której gramy od 2 do 6 osób, będzie trwała długo, ale nic mylnego. Gra relatywnie skończy się dość szybko i okaże się w krótkim czasie, że jednak tych akcji do zakończenia rozgrywki nie pozostało nam wcale tak wiele. A jeszcze byśmy chcieli coś zdobyć, jeszcze jeden balonik, jeszcze może jedną chimerę postawić, ale to też, kurczę, ciężko jest jednak to wszystko wybalansować. A może zdobędziemy kolejne sklepy, które nam pozwolą zapunktować więcej, jeśli mamy ich więcej różnych, ale jednocześnie dają nam bonusy, że możemy łączyć je i wtedy jak dobieramy drugi taki sam, to dobieramy dodatkowy ekstra kafelek, czyli mamy coś więcej od innych naszych współgraczy przy stole. Więc naprawdę, mimo że mamy w takim niewielkim pudełku zamkniętego kafelkowca, który jest przepięknie zilustrowany i założenie jest jego gry w 30 minut, to naprawdę jest nad czym główkować w trakcie układania tych wszystkich kafelków, tak żeby tutaj zapunktować jak najwięcej. Gra będzie się kończyła, kiedy wszyscy z graczy przy stole rozegrają, takie będą tymi graczami rozpoczynającymi rundę i zredukujemy, w sensie zużyjemy wszystkie kafelki, które zostały wyłożone na planszy. No muszę przyznać, że naprawdę zostałem zaskoczony, ale też ja muszę troszeczkę się delikatnie przyznać, jestem mało obiektywny, bo niestety i Dia Los Muertos jako samo święto jest dla mnie bardzo intrygujące i oczywiście ten klimat, ten sposób ilustracji i kafelkowce to jest naprawdę wszystko, co ja uwielbiam i lubię w takich przyjemnych grach, gdzie mogę rodzinnie zasiąść, zagrać, więc na pewno do rodzinnego grania szczególnie zachęcam. Jest to tytuł godny zerknięcia na tegorocznym Essen The Flying Games, wydawcą Viva Catrina. I mam nadzieję, że ktoś z polskich wydawców sięgnie po ten tytuł, bo myślę, że jest warty uwagi, szczególnie swoją szatą graficzną i przyjemną, prostą mechaniką.
I to by było na tyle. Zobaczyliście już wszystkie gry, które dostaliśmy od francuskich wydawców, aby zaprezentować polskim graczom świeżynki, które będą dostępne do sprawdzenia, kupienia, zagrania na targach Spiel w Essen.
Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobają tego typu prezentacje. Celowo nie używam słowa recenzja, ponieważ są to prezentacje nasze gier. I jak Wam się podobają tego typu łączone materiały. Dajcie może kciuka w górę, jeżeli spodobał Wam się tego typu materiał. No i jeżeli jeszcze tego nie robicie, koniecznie subskrybujcie kanał Planszowe Newsy, kliknijcie w dzwoneczek, jeżeli chcecie być na bieżąco. To pomoże nam bardzo mocno w dalszym rozwoju. I co? Tyle od nas na dzisiaj. Dzięki serdeczne, trzymajcie się i do następnego. Hej!
Jeśli chcesz być na bieżąco z grami planszowymi, zajrzyj na naszego Facebooka, YouTube'a, stronę www.planszowenewsy.pl. Czekają tam na Ciebie recenzje, nowinki i inspiracje. Podoba Ci się to, co robimy? Wesprzyj nas na Patronite i pomóż nam tworzyć więcej, bo z nami wiesz, co jest grane.